Najpierw Kamil Stoch, a teraz on. Ceniony polski skoczek zawiesza karierę. Niedziela jedenastego stycznia na długo zapisze się w historii polskich skoków narciarskich. Podczas zawodów Pucharu Świata w Zakopanem kibice byli świadkami wzruszającego pożegnania Kamila Stocha, który po raz ostatni wystąpił na Wielkiej Krokwi. Emocje związane z tym wydarzeniem spotęgowały się jeszcze bardziej, gdy kilka dni później na jaw wyszła informacja o zawieszeniu kariery przez kolejnego skoczka. Pożegnanie Kamila Stocha. Puchar Świata w skokach narciarskich w Zakopanem od lat jest jednym z najważniejszych wydarzeń sportowych w Polsce. Tegoroczna edycja, rozegrana w niedzielę jedenastego stycznia, miała jednak wyjątkowy charakter. To właśnie wtedy Kamil Stoch po raz ostatni pojawił się na rozbiegu, oficjalnie kończąc swoją imponującą karierę sportową. Pożegnanie trzykrotnego mistrza olimpijskiego było niezwykle emocjonalne. Kibice zgromadzeni na Wielkiej Krokwi nie kryli wzruszenia, a wielu z nich żegnało Stocha owacjami na stojąco. Transparenty, flagi i gromkie brawa były wyrazem wdzięczności za lata sukcesów i niezapomnianych chwil, które dał polskim fanom skoków. Koniec pewnej epoki. Na trybunach pojawiły się także znane osobistości życia publicznego. Zawody obserwowali były prezydent Andrzej Duda oraz obecny prezydent Karol Nawrocki, który przybył do Zakopanego wraz z żoną i dziećmi. Ich obecność podkreśliła rangę wydarzenia i symboliczny charakter pożegnania jednego z najwybitniejszych polskich sportowców. Atmosfera na stadionie była pełna wzruszeń i refleksji. Dla wielu kibiców był to moment zamknięcia pewnej epoki w polskich skokach narciarskich. Odejście Kamila Stocha z czynnego sportu stało się okazją do wspomnień, ale też do pytań o przyszłość tej dyscypliny w kraju. Skoczek zawiesza karierę. Kilka dni po zawodach pojawiła się kolejna informacja, która poruszyła fanów skoków. Tomasz Pilch, dwudziestopięcioletni skoczek narciarski i siostrzeniec Adama Małysza, ogłosił zawieszenie swojej kariery. Decyzję przekazał za pośrednictwem mediów społecznościowych, publikując szczery wpis na Instagramie.
Niestety, z przyczyn niezależnych ode mnie byłem zmuszony zawiesić swoją sportową działalność w tym sezonie. Była to trudna, ale przemyślana decyzja. Dziękuję wam za wsparcie i wiadomości, napisał Pilch. Jego słowa spotkały się z dużym odzewem ze strony kibiców i środowiska sportowego, które okazało mu wsparcie. Tomasz Pilch przez lata uchodził za jeden z talentów młodego pokolenia polskich skoczków. Startował w zawodach Pucharu Kontynentalnego i Pucharu Świata, zbierał doświadczenie i konsekwentnie pracował na swoją pozycję w kadrze. Choć jego kariera została chwilowo przerwana, wielu wierzy, że to jeszcze nie koniec jego historii na skoczniach. Ostatnie wydarzenia pokazują jednak, jak pełen emocji i trudnych decyzji jest świat skoków narciarskich, zarówno dla legend, jak i młodych zawodników.